Dziś w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa celebrujemy Jego niezwykłą obecność pośród nas. Niezwykłą, ponieważ ukrytą. Jest, ale nie widzimy Go naszym wzrokiem. Jest, ponieważ przez naszą wiarę wyznajemy, że jest pośród nas obecny, choć zmysłami nie jesteśmy w stanie Go poznać. Widzimy chleb, czujemy Jego smak i zapach, ale to jest Jezus. Dzieje się to w sposób niezwykły przez wypowiadanie słów konsekracji, tak jak Pan Jezus podczas ostatniej wieczerzy wypowiedział te słowa w wieczerniku i po raz pierwszy sprawował Eucharystię dla swoich apostołów. Polecił im czynić to na Jego pamiątkę, a ci to polecenie przez wieki przekazywali kolejnym pokoleniom biskupów i kapłanów i tak po dziś dzień. I dzisiaj wyruszymy na ulicę naszej parafii, pomiędzy bloki naszych Podolszyc, abyśmy, krocząc za Panem Jezusem, pokazali, że pragniemy za Jezusem podążać, że On jest tym, który wyznacza nam drogę. Pan Jezus jest z nami nieustannie, ukryty pod postacią chleba w tabernakulum. Jest z nami obecny podczas Eucharystii. Przyjdzie za parę chwil do nas na tym ołtarzu, a ci, których serca są gotowe, które napełnione są łaską, będą mogli przyjąć Jezusa do swojego serca. Kiedy czytamy jakieś artykuły o diecie, o pożywieniu, niektórzy pisz-, piszą, że jesteśmy tym, co jemy. Kiedy karmimy się ciałem Pana Jezusa Komunią Świętą, upodabniamy się do Niego. On przychodzi ze swoją łaską, która przemienia nas tak, abyśmy stali się do Niego podobni w naszych uczynkach, a przede wszystkim w miłości. Żebyśmy mieli siłę być jak Chrystus, który pozostawił nam wzór do postępowania. On daje nam samego siebie, daje nam całego siebie, żebyśmy podążali ku świętości niełatwą drogą, żyjąc w dwudziestym pierwszym wieku. Drogą, która domaga się obrony wiary w naszych sercach, obrony wiary w sercach innych.
Szczególnie tych w średnim wieku i dzieci. Daje się zauważyć, że wielu, którzy osiągają już wiek dojrzały, ich wiara trwa. Wystarczy rozejrzeć się pośród nas i zobaczymy, że moich rówieśników, młodzieży, dzieci nie ma wielkich tłumów. Zatem pozostaje aktualne pytanie o miłość do Jezusa. Zapewne to dobry czas, ten dzisiejszy poranek, przedpołudnie, piękny, ciepły dzień, bez słońca, chociaż jest ciepło, na spacer, na grilla, na jakąś wycieczkę, na spacer, na odwiedziny, na gościnę. Ale nie dla wszystkich dobry to czas, żeby przyjść do Jezusa. W roku siedemset pięćdziesiątym we Włoszech w Lanciano odprawiał mszę świętą pewien zakonnik, kapłan, który miał pewne problemy w wierze. Problemy, które dotyczyły wielkiej trudności w to, by uwierzyć, że Pan Jezus rzeczywiście jest realnie obecny pod postacią chleba i wina w Eucharystii. Oczywiście intelektualnie swoim rozumem on to rozumiał, potrafił wytłumaczyć, głosić piękne kazania, nauki na ten temat. Ale w jego sercu był pewien problem. W jego wierze był problem. I my czasami mamy podobny problem, bo byśmy może chcieli jakiegoś dowodu, jakiegoś znaku, takiego dla mnie. Panie Boże, daj mi jakiś znak, żeby moja wiara była silna. Jak święty Tomasz po zmartwychwstaniu. Nie uwierzę, dopóki nie zobaczę i nie dotknę jego ran. Podobnie i ten kapłan żyjący w ósmym wieku we Włoszech. Kiedy wypowiadał słowa konsekracji, stało się coś niezwykłego, stał się cud, bo oto biały chleb, hostia i wino z wodą w kielichu zamieniły się w ciało, w ludzkie ciało. Dzisiaj już wiemy, że to jest ludzkie ciało, ponieważ przez wieki na różne sposoby badano, co to jest. Czy to nie jest podmienione? Czy to jest od człowieka, a może nie. Okazu- okazało się, że to ciało człowieka.
z jego mięśnia sercowego, że to jest krew człowieka. W ten sposób Pan Jezus rozbudził wiarę nie tylko w Nim, ale również i w mieszkańcach Włoch, którzy przez kilkanaście wieków już do tego miejsca przybywają i tam adorują Jezusa Eucharystycznego, który dał się poznać w sposób widoczny dla naszych zmysłów. Jednak nie trzeba jechać tak daleko. Z początku dwudziestego pierwszego wieku cud w Sokółce, niedaleko Białegostoku, gdzie na komunii, która jest przyjmowana na tym małym opłatku, który dzisiaj wielu z nas tu obecnych przyjmie dzisiaj w Komunii Świętej, w sposób niewytłumaczalny dla nauki, pojawia się znowu fragment mięśnia z ludzkiego serca. Kiedy porównuje się te różne cuda eucharystyczne, które w różnych miejscach świata miały miejsce, okazuje się, że zawsze jest to mięsień serca człowieka, serca, które byśmy powiedzieli w wielkim, rozległym zawale przestaje pracować. Zgadza się nawet grupa krwi. Grupa krwi A B. Jednak Pan Bóg też pewne tajemnice swoje strzeże. Widzimy, jak też nauka idzie do przodu, jak z kodu genetycznego próbują tworzyć nowe życie, jak szukają nawet i wśród tych starożytnych, prehistorycznych stworzeń kodu genetycznego, aby można było wyprodukować zwierzęta, które już dawno temu wyginęły. Pewnie nauka za jakiś czas będzie posiadała takie możliwości. Ale Pan, Pan Bóg strzeże swoich tajemnic i kodu genetycznego na próżno szukać w tych znakach cudów eucharystycznych, żeby można było skopiować Pana Jezusa kiedyś tam. Pan Jezus przychodzi pod postacią chleba, bo wie, że ten chleb jest dla nas czymś bardzo bliskim. Mówimy zarabiać na chleb, mieć na chleb albo nie mieć na chleb. Ktoś jest moim chlebodawcą. Kiedy dwoje ludzi zawiera związek małżeński, rodzice witają ich chlebem, dając go do ucałowania i mówią, żeby tego chleba im nigdy w życiu nie zabrakło i aby na ten chleb wspólnie pracowali. Zatem widzimy, że chleb jest symbolem trwania i symbolem życia.
Symbolem przetrwania. Nawet w modlitwie pańskiej Pan Jezus uczy nas modlitwy, wypowiadając słowa: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, abyśmy tak zwracali się do Boga z tą prośbą o chleb. Podczas drugiej wojny światowej został aresztowany i osadzony w obozie koncentracyjnym w Dachau ksiądz Stefan Wincenty Frelichowski. Dzisiaj jest on już błogosławionym. Za swoją działalność patriotyczną, za pracę z młodzieżą, za działalność yy, też duszpasterską, za kazania, które głosił, aresztowany, osadzony w obozie koncentracyjnym i tam cierpiący głód. I przypomniała mu się pewna scena z jego młodości, kiedy kanapki, które dostał od mamy do szkoły, żeby je zjeść, nie był głodny, nie zjadł, a żeby mamie nie było przykro, wyrzucił do kosza. I wspominał do współwięźniów ze łzami w oczach tę historię, jak dzisiaj chciałby cofnąć się do tamtego momentu i wyjąć te kanapki z kosza i je zjeść, bo był tak głodny. W obozie koncentracyjnym Niemcy nie tylko poprzez szykany, tortury, śmierć i rozmaitego rodzaju kary cielesne gnębili tam przetrzymywanych, ale również przez głód. Ta cienka, licha zupa, którą dawa, dawano im do zjedzenia, nie była w stanie utrzymać człowieka przy siłach tak, aby następnego dnia mógł wstać, pracować i żyć. Zatem chleb to było życie. Kto nie jadł chleba, umiera. Wystarczył jeden dzień bez chleba, by umrzeć. Inny mężczyzna tak wspomina swój czas w obozie koncentracyjnym, gdzie Niemcy głodzili wszystkich tam przebywających, aby poprzez głodową śmierć wyniszczać między innymi naród polski. Że chleb był czymś tak ważnym i kochanym, że bez niego nie można było się obyć. Kiedy wrócił z obozu, już nigdy nie mówił chleb. Zawsze mówił chlebuś. Mój kochany chlebuś. Nosił go zawsze w kieszeni, zawinięty w chusteczkę, czy jakąś szmatkę, czy w papier i w ciągu dnia podjadał ten chleb. Zawsze, gdy tylko poczuł lekki głód, sięgał do kieszeni i kawałek tego chleba urywał i zjadał. Tak kochał chleb, wąchał go, całował, nosił przy sobie do śmierci. Zawsze miał chleb w kieszeni. Ale również po to, by dzielić się tym chlebem z innymi. Tego nauczyło go obozowe życie, że chleb ratuje życie. Że kiedy ktoś jest głodny, daje mu kromkę chleba i ratuje mu życie. Ale również Jezus ukryty pod postacią chleba ratuje nasze życie. Nasze życie wewnętrzne, w nasze serca i w nasze ciała wlewa niezwykłą siłę i umacnia nas. Wspomniany przeze mnie wcześniej błogosławiony ksiądz Frelichowski, czyniąc różne przygotowania, zbierał mąkę, żeby móc gdzieś tam potem do piekarza jakiegoś dać się, żeby mógł być wypieczony chleb do Eucharystii. Sama mąka wymieszana z wodą i tak upieczony placuszek już był gotową materią do sakramentu Eucharystii. Zdobyć kilka kropel wina, to wszystko również było bardzo trudne, ale udawało się, nawet w warunkach obozowych. Gdzieś w ciszy, tajemnicy, w gronie tylko zaufanych więźniów sprawowana Eucharystia i ta niezwykła Komunia Święta, która sprawiała, że Jezus do tego miejsca kaźni, do tego miejsca, jak niektórzy uważali, zapomnianego przez Boga, przychodzi Jezus i przemienia serca tych ludzi. Gdzie oni modlą się nie tylko o przetrwanie i za tych niemieckich oprawców, również o ich nawrócenie, za innych współwięźniów, jak więźniowie umierający wskutek różnych chorób i epidemii ze łzami w oczach przyjmują kawałek konsekrowanego chleba i w ten sposób żegnają się ze światem, z Jezusem w swoim sercu. Potrzeba i nam tego zjednoczenia z Chrystusem. Potrzeba i nam karmienia się Nim, abyśmy mogli zanieść Go światu. Potrzeba dzisiaj światu Boga. Potrzeba Jego obecności i mądrości. Potrzeba nam Jezusowej nauki, ale żeby nią żyć, potrzeba karmić się Jezusem. Tak bardzo troszczymy się o ten pokarm codzienny, tak zwany nasz chleb powszedni. Czy jednak znajduję w sobie na tyle Determinacji i wiary, aby karmić się codziennie Jezusem, który czeka na mnie każdego dnia. A może tylko w niedzielę i z okazji święta tutaj jestem, ale żyję tym, że przyjdę już za parę dni i przyjmę Jezusa do swojego serca. Dzisiaj wyjdziemy na nasze ulice, aby zademonstrować naszą miłość do Jezusa. Aby powiedzieć, jak ważny On dla nas jest. Jak jesteśmy szczęśliwi z tego powodu, że On jest pośród nas. Niech ta dzisiejsza uroczystość będzie dla każdego z nas wyjątkowym dniem dawania świadectwa miłości do Jezusa obecnego wśród nas w Eucharystii. Amen.